Witam pana, panie Nawrocki. Nazywam się ZbigniewStefanik i jestem niezależnym dziennikarzem, ale przecież pan o tym dobrze wie. Który to list otwarty kieruję do pana? dwudziesty piąty, trzydziesty, sam już straciłem rachubę. Na żaden z moich listów otwartych nigdy pan nie odpowiedział. Ja to odczytuję jako pogardę, jako pogardę dla mnie, dla moich słuchaczy. Chciałem przypomnieć panu, panie Nawrocki, że to ja i inni obywatele R P pana utrzymujemy. To my płacimy za pana wyżywienie, my płacimy za, za to, w co pan się ubiera. My panu płacimy wypłatę, my pana zatrudniamy na stanowisku prezydenta R P. Troszkę dla wielu z nas wbrew sobie, ale jednak faktem jest, że to my płacimy pana rachunki, a więc wydaje mi się, że szacunek należy się wszystkim Polakom, również tym, którzy pana nie popierają. Uważam więc, że w, jako dziennikarzowi, jako osobie zabierającej głos w debacie publicznej, należy się zarówno mi, jak i moim słuchaczom odpowiedź na moje listy otwarte, na nagrania, które do pana kieruję. A być może po prostu jest tak, że pan nie ma argumentów, pan nie wie, co odpowiedzieć, a więc po prostu pan milczy i udaje pan, że mnie nie ma, ale ja jestem, panie Nawrocki, jestem i nie odpuszczę, dlatego że ja, ja mam Polskę w sercu, mam Polskę w sercu, w sercu, panie Nawrocki. Mm, no, pan ma Polskę, no właśnie, gdzie ma pan Polskę? Otóż, panie Nawrocki, pana współpracownik Zbigniew Bogucki stwierdził, że minister sprawiedliwości Żurek jest ministrem bezprawia. Tak, bezprawia, dlatego że minister wydał rozporządzenie, które de facto zmieni sposób przydzielania sędziom spraw, w których mają orzekać. Otóż obecny system jest systemem niezwykle nieprzejrzystym, nietransparentnym. Ten system był sprzedany społeczeństwu przez PiS jako właśnie ten system, który ma całkowicie uniezależnić sądy, sędziów od, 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 od prokuratury, od ministra sprawiedliwości. Natomiast no, faktem jest, że mm, losowanie, tak zwane losowanie, jest niezwykle nietransparentne. Guzik do tego losowania jest de facto w rękach ministra sprawiedliwości, to po pierwsze. A po drugie, my nie wiemy, według jakiego klucza to losowanie się odbywa. Wiele organizacji prosiło o kody do, do tego losowania, chciało poznać sposób funkcjonowania w tej metody. Nigdy nikt na to nie odpowiedział, tak więc faktem jest, że no, to losowanie, które zostało wprowadzone przez PiS, jest niezwykle nietransparentne. W niektórych wręcz sprawach można odnieść wrażenie, że to losowanie jest zorganizowany według klucza politycznego, a więc ten system musi być zmieniony. Ale rozumiem, że w, nie podoba się to PiSowi, dlatego że system losowania był stworzony właśnie po to, żeby służyć PiSowi, a więc wszystko, co PiSowi nie służy, oczywiście musi być okrzyknięte antypolskim. Natomiast chciałem przypomnieć panu parę faktów. Po pierwsze, to PiS zaczął demontaż wymiaru sprawiedliwości w Polsce. To PiS budował państwo autorytarne. To PiS postanowił nie zaprzysięgać sędziów, którzy zostali prawidłowo wybrani w Trybunale Konstytucyjnym. To, to PiS wręcz zaprzysiągł trzech sędziów dublerów z, z aprobatą ówczesnego prezydenta Andrzeja Dudy. Wreszcie to PiS skrócił kadencję Krajowej Rady Sądownictwa. To PiS wybrał K R S, czy też stworzył taką ustawę, według której K R S jest wybierany według klucza politycznego, a więc do K R S-u trafiają politycy. To PiS doprowadził do tego, że w, no de facto w, ucięto Polsce z funduszy europejskich dwa i pół miliarda euro w związku z funkcjonowaniem tak zwanej Izby Dyscyplinarnej, a więc Izby Pisowskiej, która miała dyscyplinować sędziów tak, aby byli oni posłuszni w pisowskiej władzy. A więc to PiS doprowadził do sytuacji, w której to czas oczekiwania na wyroki jest jeszcze dłuższy niż przed rządami PiSu. PiS de facto zdemolował wymiar sprawiedliwości w Polsce. Okej, ten wymiar sprawiedliwości może nie działał idealnie, wymagał reformy przed PiS-em, PiS przyszedł do władzy, zniszczył go jeszcze bardziej, popsuł go jeszcze bardziej, dodatkowo upolitycznił ten wymiar sprawiedliwości. A więc tak to dzisiaj wygląda, że po prostu PiS odpowiada za sprawą ośmiu lat swoich rządów za to, w jakiej kondycji jest wymiar sprawiedliwości w Polsce, że właściwie mamy w, dwa wymiary sprawiedliwości, które nawzajem się wykluczają i nie uznają się. I to jest tragedia, ponieważ to prowadzi do rozpadu państwa, ale to PiSu nie obchodzi, ponieważ ten wymiar sprawiedliwości, który został stworzony przez PiS, ma z jednej strony zapewnić PiSowi władzę i kontrolę nad państwem, z drugiej strony ma upolitycznić ten wymiar sprawiedliwości tak, aby to właśnie politycy decydowali o tym, co jest sprawiedliwe, a co nie jest sprawiedliwe. No i właśnie za sprawą tego pisowskiego wymiaru sprawiedliwości okazało się, że w, w sytuacji, gdzie były poważne wątpliwości co do wyniku drugiej tury wyborów prezydenckich, to pani prezes Sądu Najwyższego Małgorzata Manowska stwierdziła, że właściwie to nie jest ani w jej interesie, ani sędziów mianowanych przez PiS, aby Trzaskowski był prezydentem, no i po prostu zablokowała niemal wszystkie protesty wyborcze, tak aby tych głosów nie liczono ponownie. I tutaj wielu twierdzi, że ten kłopot z głosami, tak, z liczeniem głosów, to jest jakaś wymyślona historia. Okej, być może. Ale panie Nawrocki, jeśli to wszystko byłoby w, jakimiś bajkami, to dlaczego pan, jeszcze jako prezydent elekt, nie powiedział rzeczy następującej? Okej, są wątpliwości, a więc wyjaśnijmy je. Apeluję o ponowne przeliczenie głosu. Jeśli pan był pewny tego wyniku, to dlaczego pan nie chciał jeszcze powiększyć swojej legitymacji wyborczej i po prostu sprawić, żeby te głosy policzono jeszcze raz? Skoro pan wiedział, że pan wygrał, jaki problem? Natomiast pan tego nie zrobił. Zamiast tego, co pan zrobił? Po pierwsze, zadzwonił pan do Trumpa, do Amerykanów, tak żeby oni pogrozili palcem polskiemu rządowi, powiedzieli: uważajcie, nie, nie, Karol Nawrocki jest prezydentem Polski, my innego nie akceptujemy i w Polsce wariantu rumuńskiego nie będzie. To po pierwsze. A po drugie, zamiast zaapelować o to, żeby te głosy były przeliczone ponownie, to pan po prostu zastosował metodę chuligańską, a więc ściągnął pan swoich chłopaków, tak, swoich zwolenników do Warszawy w dzień zaprzysiężenia, po to, aby upewnić się, że nikt panu nie zablokuje tej akcesji do Pałacu Prezydenckiego. No i jeszcze PiS kupił marszałka Sejmu, a więc w taki oto sposób pan przejął Pałac Prezydencki. Ale chciałem jednak przypomnieć panu, panie Nawrocki, że tak naprawdę na ten moment nie mamy decyzji o ważności wyborów prezydenckich, dlatego że Izba, która taką decyzję powzięła, nie miała prawa tego zrobić. Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych nie jest żadnym sądem. O tym mówią wszystkie sądy świata i właściwie tylko PiS uznaje tą izbę za sąd. A więc my dzisiaj nie mamy absolutnie decyzji o ważności wyborów prezydenckich w Polsce. Po, po drugie, ponieważ nie ma decyzji o ważności wyborów prezydenckich w Polsce, w, które miały miejsce w tym roku, to w, Szymon Hołownia jako marszałek Sejmu nie miał prawa zwołać Zgromadzenia Narodowego, nie miał prawa przyjąć od pana przysięgi. Takie są fakty. Natomiast wykupiliście Hołownię, on to zrobił po pierwsze dlatego, że stchórzył, a po drugie dlatego, że miał z tego konkretne korzyści. No i w sposób nielegalny pan został zaprzysiężony. Skoro nie ma decyzji o ważności wyborów, rzeczą nielegalną było odebrać od pana przysięgę. A więc pan jest nielegalnym. Pan jest nielegalnym prezydentem, pan jest co najwyżej pełniącym funkcję prezydenta, natomiast pan nie jest legalnym prezydentem. To po pierwsze.
Po drugie, jest pan y, antypolskim prezydentem, ponieważ pan y, prowadzi do całkowitej demolki wymiaru sprawiedliwości. Jeśli faktycznie panu zależy na tym, aby w Polsce odbudować wymiar sprawiedliwości, niech pan złoży konkretne propozycje. Jakieś propozycje, które doprowadzą do jakiegoś kompromisu, do jakiegoś wyjścia z tego impasu. Natomiast to, co pan robi, to pan po prostu zabezpiecza pisowskie interesy. Pan dąży tylko i wyłącznie do tego, ażeby nikt z PiSu nie stracił niczego, aby żadnemu pisowskiemu nominantowi w sądach nie spadł włos z głowy. Tylko o to panu chodzi. Dlaczego? Dlatego, że jest pan decyzją Kaczyńskiego, jak pan sam o tym powiedział, i po to pan został wprowadzony do Pałacu Prezydenckiego, żeby po prostu zabezpieczać pisowskie interesy. I pan to robi. A więc no, kiedy pan mówi o praworządności, kiedy pan mówi o jakimś bezprawiu, no to to brzmi w, dość śmiesznie, przy czym jest to śmiech przez łzy. No bo jakże osoba, która w, w przeszłości miała kontakty ze światem kryminalnym, która sama była częścią świata kryminalnego. Przypomnę, pan był chuliganem, pan brał udział w ustawkach, pan był alfonsem, sutenerem, pan wyłudził mieszkanie od swojego sąsiada, pan miał dwie tożsamości, teraz się okazuje, że wręcz trzy, ponieważ amerykański prezydent Donald Trump twierdzi, że pan nazywa się Nawaki. A więc jak człowiek, który miał tak na bakier z prawem, który ma taką przeszłość, może raptem stawać się w, symbolem walki o praworządność? Znaczy jest to, jest to jakiś paradoks. Jeśli Polska byłaby państwem praworządnym, panie Nawrocki, to ktoś taki jak pan nigdy nie miałby możliwości startu w wyborach prezydenckich. Jeśli, kiedy ktoś idzie pracować do urzędu, jakiegokolwiek urzędu, czy pracować do szkoły, wymaga się od niego zaświadczenia o niekaralności i uznaje się, że taka jest dobra norma, tak, że osoba, która w, pracuje dla państwa, pracuje z dziećmi, powinna być osobą w, o czystej przeszłości, przeszłości, czyli niekarana. A w tym samym czasie ktoś, kto był chuliganem, alfonsem, oszustem, złodziejem, neonazistą, ktoś taki może startować w wyborach prezydenckich. Czy to jest pewien paradoks, który pokazuje, że polskie państwo nie działa, po prostu nie działa. Pan nie powinien być nigdy kandydatem w tych wyborach. Tym bardziej pan nie powinien być prezydentem Polski. Dlatego, że no, mówiłem to, powtórzę to raz jeszcze, pan jest nielegalnym prezydentem. Nie ma decyzji o ważności wyborów. My nie znamy wyniku drugiej tury wyborów prezydenckich z roku dwudziestego piątego, czyli tegorocznych wyborów prezydenckich. W związku z tym nie można było od pana odebrać przysięgi, a więc pan jest nielegalnym prezydentem. I to wszystko powoduje, Że no kiedy pan mówi o praworządności, no to pan po prostu jest no, śmieszny, czy wręcz patetyczny. No bo pani praworządność, panie Nawrocki, no to jest jakiś po prostu nieśmieszny, nieśmieszny paradoks. Jak osoba, jak chuligan, neonazista, oszust, kłamca, sutener, Alfons, jak ktoś taki może, może mówić o praworządności i apelować o to, żeby w Polsce przywrócono praworządność, kiedy właściwie sam jest uosobieniem bezprawia, bo pan jest, panie Nawrocki, uosobieniem bezprawia. To, że pan jest prezydentem, prezydentem nielegalnym, to, że pan ma taką, a nie inną przeszłość, to, że pan de facto zabezpiecza, gwarantuje interesy pisowskie w wymiarze sprawiedliwości, to, że pan właściwie legitymizuje to bezprawie, które w Polsce się szerzy, powoduje, że pan jest uosobieniem bezprawia, panie Nawrocki. Takie są fakty. Pan jest uosobieniem bezprawia. A więc kiedy pan apeluje o to, ażeby przywrócono w Polsce praworządność, no jest to co najmniej niepoważne. I mm, widać pana złe intencje. Tak, pana złe intencje. Widać, jak bardzo ma pan Polskę w dupie, a nie w sercu. Mm, jeśli pan miał dobre intencje, e, powiedziałby pan rzecz następującą. Okej, mamy duży problem w Polsce, ponieważ powstają dwa równoległe wymiary sprawiedliwości. Tak być nie może. A więc, no, okej, z jednych, z jednej strony mamy neosędziów, e, za których płacimy potężne pieniądze, ponieważ e, e, pragnę zauważyć, panie Nawrocki, że Polska przegrywa wszystkie możliwe sprawy, bez wyjątku wszystkie, przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka. E, właśnie w związku ze sprawami prowadzonymi przez neosędziów. E, I już polskie państwo zapłaciło kwotę około pięciu milionów euro e, odszkodowań, tak, w związku z tym, że neosędziowie orzekają w polskich sądach. Po drugie, Izba Dyscyplinarna. Kolejny wymysł PiSu, który miał służyć upolitycznieniu sądów i wymiaru sprawiedliwości. Za to Polska już zapłaciła dwa i pół miliarda, dwa i pół miliarda euro, czyli tyle straciliśmy funduszy europejskich. To są potężne pieniądze, panie Nawrocki, potężne pieniądze. Być może pana to nie obchodzi, bo pan, owszem, jest utrzymankiem narodu, pan nie wydaje pieniędzy, więc być może pana to nie obchodzi, natomiast obchodzi to nas, obywateli, podatników, bo my płacimy na to wszystko i to są nasze pieniądze. Pieniądze Unii Europejskiej to nie są jakieś tam pieniądze, nie wiadomo czyje, tak, Brukseli czy kogoś tam. To są, to są pieniądze obywateli Unii Europejskiej i to tak naprawdę my straciliśmy jako podatnicy, jako obywatele Polscy, obywatele również, również Unii Europejskiej dwa i pół miliarda euro, panie Nawrocki. To są potężne pieniądze.
Przez to, że PiS upolitycznił sądy, tak, że chciał używać sądów jako taki bat do dyscyplinowania sędziów, tych, którzy, którzy byli PiSowi nieprzychylni, albo ci, którzy chcieli po prostu być sędziami apolitycznymi. Takie są skutki polityki pisowskiej. Natomiast no, panie Nawrocki, pan jest nielegalnym prezydentem. Pan jest prezydentem antypolskim, dlatego że pan nie dba o interes Polski, tylko dba pan o interes PiSu. Tylko tyle pana interesuje. Dlatego, że ten system, który stworzył PiS, sprawił, że pan stał się prezydentem, no i sprawił, że jest pan nietykalny w tym momencie, tak? Tak samo jak nietykalni są nominanci pisowscy, ponieważ politycy, którzy przebrali się w togi sędziowskie w, w Sądzie Najwyższym, gwarantują nietykalność Małgorzacie Manowskiej, tak? Która, jak już sama powiedziała, nie ma żadnego interesu w tym, żeby prezydentem był ktoś inny niż pan. No, dla, dla, dlaczego? Dlatego, że pan gwarantuje jej i jej kolegom bezkarność, tak? A więc dlaczego ona miałaby mieć w interesie, żeby ktoś inny był prezydentem, ktoś, kto mógłby ją rozliczyć? Ona tego nie chce, ona sobie tego nie życzy. A więc ona gwarantuje bezkarność panu. Pan, ponieważ zakłada pan weta pod wszelkimi zmianami, gwarantuje bezkarność jej i po prostu rączka rączkę myje, tak? A więc jest pan decyzją Kaczyńskiego. Kaczyński pana wybrał dlaczego? Dlatego, że miał świadomość pana przeszłości kryminalnej. Kaczyński wiedział dokładnie, kim pan jest i wiedział dokładnie, że pan mu po prostu się nie postawi, tak? Znaczy z pana przeszłością, z ilością kwitów, które Kaczyński ma na pana, Kaczyński może być spokojny i wie, że pan mu się nie postawi, tak? Natomiast no, na tym traci Polska i pan reprezentuje interesy Kaczyńskiego, a więc mafii Kaczyńskiego, ponieważ PiS stworzył swoistą mafię wymiaru sprawiedliwości. To jest grupa, która po prostu broni swoich, która zabezpiecza pisowskie interesy ekonomiczne, polityczne, gwarantuje PiSowi bezkarność. To, to, to jest mafia, tak? To jest po prostu mafia, którą PiS stworzył. Mafia, która ma przejąć Polskę, tak jak mafia przejęła w swego czasu Białoruś, Gruzję. No, taka sama mafia ma przejąć Polskę, tak trochę na, na zasadzie modelu rosyjskiego. A więc oligarchowie, skorumpowani politycy mają wygenerować państwo, w, który, w którym to jego kadry będą uległe i podległe w, tak naprawdę właścicielom tego państwa, czyli skorumpowanych polityków i oligarchów. I właśnie takie państwo chce stworzyć PiS i pan jest jednym z elementów tego państwa. Natomiast no, trzeba też powiedzieć sobie wprost, że pan jest decyzją Kaczyńskiego, ale pan jest również marionetką Trumpa, bo to Trump w, zainwestował w pana, jest pan jego inwestycją. To on opłacił pana kampanię wyborczą, to on tą kampanię wyborczą panu zorganizował, a więc no, pan jest, można powiedzieć, marionetką Trumpa i pan nie służy polskim interesom. Pan nie służy polskim interesom, a więc no, kiedy pan mówi o praworządności, kiedy pan mówi, mówi o bezprawiu, To proszę pamiętać, że w, uosobieniem bezprawia właśnie jest pan. Pan jest uosobieniem bezprawia w Polsce. Pan z pana przeszłością jest uosobieniem bezprawia. Pan jest uosobieniem bezprawia w tym sensie, że pan gwarantuje to bezprawie, ponieważ Kaczyńskiemu to bezprawie jest potrzebne po to, aby móc rządzić. Pan gwarantuje w bezprawie po to, aby interesy pisowskie miały się jak najlepiej. Pan gwarantuje bezprawie w Polsce i chaos prawny po to, żeby mafia Kaczyńskiego mogła się rozwijać, aby żeby ta mafia była bezpieczna. Dlatego pan gwarantuje to bezprawie, a więc pan jest uosobieniem bezprawia, pan jest gwarantem bezprawia. Pan jest gwarantem i uosobieniem bezprawia, panie Nawrocki. No i pytanie, czy pan ma prawo mówić o praworządności? No, z pewnością nie, dlatego że po pierwsze jest to niepoważne, a po drugie to jest tak, by nam pan wszystkim napluł w twarz. Znaczy, jak o praworządności może mówić osoba, która właśnie robi wszystko, żeby tej praworządności nie było? Jak o prawie i szacunku do prawa może mówić ktoś, kto ma taką przeszłość jak pan, który był chuliganem, neonazistą, oszustem, alfonsem? Jak taka osoba mówi, może mówić o poszanowaniu dla prawa? Jak ktoś, kto jest nielegalnym prezydentem, yy, może mówić o, o państwie prawa? Yy, osoba, która de facto na tym chaosie, yy, na tym bezprawiu yy, przejęła urząd prezydenta, tak? Znaczy, jak ktoś taki może mówić w ogóle o praworządności, o prawie, o państwie prawa, to jest, to znaczy, to jest niepoważne, panie Nawrocki, to jest niepoważne i to jest niezwykle nieuczciwe. A więc tak, jest w Polsce coraz większe bezprawie, dlatego że pan jest od tego, żeby to zagwarantować. Pan gwarantuje to, że nie da się naprawić wymiaru sprawiedliwości, dlatego że pan to będzie blokował. Dlaczego? Bo taki właśnie jest interes PiSu. Mafia pisowska chce móc rozwijać skrzydła, chce móc być bezkarna, chce robić interesy, chce budować kapitał polityczny i do tego potrzebuje bezprawia. Chodzi o to, ażeby funkcjonowały sądy, aby funkcjonowali ludzie w wymiarze sprawiedliwości, którzy zagwarantują PiSowi kompletnie, kompletną bezkarność, nietykalność. No i pan ma być tego gwarantem, ale jednocześnie coś za coś. Pan gwarantuje bezkarność i to, że to się nie zmieni swoim pisowskim mocodawcom. Oni z kolei gwarantują bezkarność panu, a więc to działa w dwie strony i można powiedzieć, rączka rączkę myje. Natomiast to wszystko szkodzi Polsce, ponieważ Polska traci wiarygodność, a my potrzebujemy solidnego państwa w świetle zagrożenia ze wschodu, w świetle zmieniającego się świata, w świetle tego, że amerykański sojusznik jest coraz mniej wiarygodny, w świetle tego, że musimy integrować się z Europą, w świetle, w, w świetle tego, że jesteśmy dwudziestą potęgą gospodarczą na świecie, w związku z tym potrzebujemy państwa jako instrument sprawczy, aby móc się rozwijać i tą potęgę swoją faktycznie wykorzystywać dla swoich interesów.
Natomiast no, w tym momencie my tracimy wiarygodność, dlatego że pan postawił na, na interes pisowski, no bo ten interes pisowski gwarantuje pana interesy i vice versa. Natomiast faktem jest, że pan jest, panie Nawrocki, pan, pan jest gwarantem, gwarantem i uosobieniem bezprawia. Gwarantem i uosobieniem bezprawia, takie są fakty. I od tego pan nie ucieknie, bo nikt nie odetnie się od swojej przeszłości. Pan ma niezwykle, niezwykle brzydką przeszłość, panie Nawrocki. W państwie praworządnym nie byłoby takiej opcji, żeby ktoś taki jak pan mógł startować w wyborach prezydenckich. Tacy ludzie jak pan z taką przeszłością startują w wyborach, owszem, na Białorusi. W takich wyborach startują. Startują w wyborach na Ukrainie sprzed Euromajdanu. Startują gdzieś tam w wyborach w państwach afrykańskich. Natomiast osoba z taką przeszłością, jaką pan ma, nie bierze udziału w żadnych wyborach w państwie zachodnim. A to stało się w Polsce i to obciąża to państwo. To pokazuje, jak bardzo to bezprawie faktycznie się szerzy. Ale ono się szerzy, dlatego że PiS tego potrzebuje, ono się szerzy na korzyść PiSu i pan to gwarantuje. A więc może pan mówić, co pan tylko chce, może pan o sobie mówić, co pan chce, może pan uważać siebie za kogo pan chce, może pan uważać siebie już za de Gaulle'a, Napoleona, bo ponieważ pan już o sobie mówi w trzeciej osobie, mówi pan prezydent Polski. Natomiast nie ucieknie pan od tego, kim pan jest. Pan, panie Nawrocki, jest decyzją Kaczyńskiego i marionetką Trumpa. Pan, panie Nawrocki, został wybrany przez Kaczyńskiego po to, ażeby gwarantować bezkarność pisowskiej mafii, jak również nietykalność ich interesów ekonomicznych, politycznych. Wreszcie pan jest osobą no niezwykle niepraworządną, można powiedzieć, i niemoralną. No, jak Alfons, chuligan, oszust, neonazista, e, osoba, która ma jakieś kłopoty z używkami najwyraźniej, bo no, coś, coś jest na rzeczy z tym snusem i z tym, że pan sobie ciągle daje w dziąsło. Tak jak, jak ktoś taki może mówić o praworządności, o prawie, o państwie prawa, e, no, to jest niepoważne. Jak ktoś taki e, jak pan może zarzucić, zarzucać komuś, że jest e, sprawcą bezprawia? Przecież to pan jest właściwie, można powiedzieć, dzieckiem i owocem bezprawia. Przecież to bezprawie, to nieskuteczne polskie państwo doprowadziło pana do urzędu prezydenta. A więc, panie Nawrocki, ja rozumiem, że pan jest decyzją Kaczyńskiego, marionetką Trumpa, że ma Polskę w dupie, ale no, myślę, że warto się jednak nie ośmieszać. Tak? A po prostu uważam, że naprawdę pan, pan się ośmiesza.
A więc proszę się nie ośmieszać, proszę zachować jakieś minimum przyzwoitości, jeśli pan rozumie, co to słowo w ogóle znaczy, tak? Takie słowo przyzwoitość. Bo mm, jeśli jest w Polsce bezprawie, jest w Polsce bezprawie, to pan jest jego gwarantem. Jeśli jest faktycznie mm, problem z szerzącym się w Polsce bezprawiem, to pan jest uosobieniem tego bezprawia. Mm, pan jest owocem, dzieckiem tego bezprawia i to się nie zmieni. Nie ucieknie pan od tego, kim pan był i kim pan jest. Mm, I są tacy, którzy będą o tym przypominali. Przyjdzie czas, pan również poniesie konsekwencje tego, co pan robi. Proszę pamiętać, że pan nie będzie bezkarny do końca życia. Wreszcie taka uwaga od osoby wierzącej, ponieważ pan twierdzi, że jest osobą wierzącą, ja nie chcę tego oceniać, natomiast chciałem panu powiedzieć, panie Nawrocki, że, że zło prędzej czy później przegra i wygrywa dobro. Natomiast pan reprezentuje zło. Pan reprezentuje ludzi, którzy robią wszystko, żeby zagwarantować swoje interesy. I oni gwarantują panu bezkarność. To, co pan robi, to jest złe, dlatego że pan szkodzi Polsce. Pan jest nielegalny, antypolski, dlatego że nie służy pan polskim interesom. Nie służy pan polskim interesom. Reprezentuje pan interesy partykularne mafii Kaczyńskiego i interesy amerykańskie, interesy Trumpa. A to nie są polskie interesy. A więc jest pan nielegalny, jest pan antypolski. Nie ma pan Polski w sercu. A to, że ktoś taki jak pan z taką przeszłością pełni funkcję głowy państwa, to jest bardzo złe. To jest bardzo złe. I prędzej czy później to zło się skończy, a pan przegra. Przegrają pana kompanii, przegra to zło i będzie w Polsce praworządność. Natomiast póki co y, y, trudno tą praworządność, ponieważ dzisiaj to pan, panie Nawrocki, to pan jest gwarantem i uosobieniem bezprawia w Polsce.